No to jedziemy sobie i szukamy gdzieś jakiegoś parkingu, żeby można było coś zjeść i się kawy napić. Jesteśmy już we Włoszech, jedziemy sobie. Roboty na razie nie znalazł, także nie ma się czym stresować. Tutaj gdzieś jakieś wioski będą następne, to się gdzieś tutaj muszę wyczaić, żeby coś zjeść, proszę Państwa, bo człowiek głodny jest normalnie. A jak jestem już we Włoszech, to by wypadało pizzu nie zjeść. Nie stanę na takim parkingu, bo się ani nie umyję, ani nic. Już nie daj co, żeby do kibla gdzieś iść. A ja wiem, ile będę stał? Czy dzisiaj coś znajdzie, czy nie znajdzie, czy co? Na takiej patelni stanąć to też 30 stopni w tej chwili tutaj. No i wiecie, jak to jest. 30 to 30, bo kurna zdjęcie do domu przyjdzie. Skrzypią mi klocki hamulcowe. Gdzieś któreś.
Talono. Miejscowość się nazywa. Jak mają gdzieś tu pizzę i parking, to stoję. W takich malutkich miejscowościach, tak jak tutaj, takie tyci tyci, to powiem wam, pizzę to robią taką, że po prostu mucha nie siada, no nie? W ogóle przed chwilą kosz mi się wywalił. Drogi tutaj to mają takie, że masakra. Widzicie, tu jest 30. Nie ma żadnego znaczka na mapie, że jest fotoradar. A tutaj macie fotoradar, no nie? I to jeszcze tak za ogrodzeniem schowany, żeby go czasami widać nie było. Tutaj jest piekarnia, to nie jest pizzeria. Ponoć we Włoszech połowa tych radarów to są tylko takie puste skrzynki, no nie? No ale kurna, skąd człowiek może wiedzieć, która jest pusta, a która nie? I tutaj na rondku jedziemy we w prawo.
Gdzie tu jaka pizzeria? McDonald's. Nie będę we Włoszech McDonalda jadł. Tam była pizzeria, ale to takie duże wioski to niedobre te pizze są. I drogie przede wszystkim. Ostatnio żem się na wiosce zatrzymał. 8 euro z Coca-Colą. I pizza była taka, że normalnie ledwo ją skończyłem. A jak żeśmy się z żoną jechali na wakacje i zatrzymali na pizzę, to kurna 11 euro sama pizza kosztowała, czy 12. I wcale jakaś rewelacyjna nie była. No i gdzie jakieś jedzonko?
No nic, odezwę się, jak coś znajdę. Znaleźliśmy pizzę, idziemy coś zjeść, a potem będziemy myśleć, gdzie się wykąpać. Ha, ha, ha. Do później. Smacznego, dziękuję, pa. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę. <laughs> Mamy rowerek, elegancko, leżaczek i jedziemy nad jeziorko wykąpać się. A co? Także pokażę wam jeszcze okolice. Taką sobie wioseczką jadę na rowerku. Ładnie tutaj, jakiś kościółek. No i jedziemy tam. Zobaczymy, jak działa stabilizacja obrazu. Mamy 12 km, także jedziemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy to się będzie dało oglądać, <laughs> ale kawałek wam chciałem pokazać, jak się jedzie rowerkiem. Tada.
Dobra, jak będziemy bliżej, to się odezwę. Bo źle się jedzie na rowerku z jedną ręką. A teraz będzie większy ruch, także drodzy Państwo, do później. Proszę Państwa, a teraz niespodzianka. Wygląda to tak. Kaczki są, woda czysta. Cóż więcej chcieć. Może tam bym się przeszedł, tam piasek jest. Chociaż nie wiem. Ale jest fajnie. Zaraz wskakuję do wody. Ludzie są w wodzie, to pewnie da się pływać. Także do zobaczenia później. Właśnie na stacji się wykąpać. <laughs> Kurde, jak mnie zobaczyli, się spytali, prysznic? Więc pewnie wyglądałem tak, jak powinienem, żeby się skapnąć, że trzeba mnie wykąpać. No. 9 kilometrów? Nie 9 kilometrów, 9... No, 3 kilometry gdzieś. 10 minut jechałem na rowerku. Także jutro się też wykąpię. A już wiem, że w poniedziałek jedziemy, proszę Państwa, zapakować się 40 km stąd i grzejemy do Niemiec. Także do później!